Wielkimi krokami zbliża się Dzień Kobiety najważniejszej w naszym życiu, której tak wiele zawdzięczamy. Dzień Matki to okazja do obdarowywania i podziękowania. Jeśli jeszcze nie wiecie, co podarować swojej mamie, to ja przychodzę Wam z pomocą. Pokażę Wam kilka propozycji, jakie przygotowało Blue City. Zbliża się Dzień Matki, a więc co córka mogłaby kupić swojej mamie na prezent?
Myślę, że mamy fajną ofertę, typowo letnie sukienki z ekologicznej bawełny o fajnym princie, w kwiaty, w takim wzorze tropikalnym.
Tropikalnym.
Do tego też fajnie by było, jakby córka mogła o podobnym princie ubrać się w spódnicę czy i w t-shirt. By razem fajnie wyglądały.
Bardzo fajne. A czy taką sukienkę i spódnicę możemy złowić na jakiejś promocji teraz w weekend?
Myślę, że tak, zbliża się Dzień Matki, więc będziemy mieć 25% zniżki już od czwartku do niedzieli, także zapraszamy.
Jaki prezent na Dzień Matki możemy zakupić u Państwa w drogerii Notino?
U nas w Notino mamy szeroką gamę produktów, głównie perfum, ale też zestawów prezentowych pielęgnacyjnych, takich marek jak Lancome, które są do każdego typu cery, dla kobiet w każdym wieku, dlatego jest to idealny prezent dla mam.
A co mieści się w tym zestawie?
Taki zestaw składa się z serum do twarzy, kremu pod oczy i kremu do twarzy.
Notino to także kosmetyki do makijażu.
Tak, zgadza się. Mamy takie marki jak Lancome, Yves Saint Laurent i Estée Lauder. Dlatego zapraszamy wszystkie córki, żeby przyszły ze swoimi mamami w Dzień Matki. Chętnie je umalujemy i pomożemy w doborze kosmetyków, żeby tego dnia wyglądały jak gwiazdy.
Super, a to wszystko w Notino w Blue City. Zapraszamy.
U nas w sklepie w The Body Shop w Blue City mamy teraz świetną promocję z okazji Dnia Mamy. Wybieramy dwa produkty, jeden z nich wtedy będzie gratis. Jest to seria SPA, która jest serią bardzo bogatą w składniki odżywcze. Tutaj na przykład trzymam masełko do ciała, które jest najczęściej wybierane przez nasze panie, mamy z dziećmi właśnie, które przychodzą. Jest to właśnie seria, która tak naprawdę będzie odżywiać, nawilżać i ujędrniać naszą skórę. Możemy także sprawić mamie przyjemność, kupując jej masażer. Tutaj na przykład mamy masażer do dłoni i stóp, ewentualnie tutaj do karku. Zapraszamy do Body Shop.
Trafiłam do pani do kwiaciarni, ponieważ uważam, że kwiaty są najlepszym prezentem na każdą okazję, więc na pewno sprawdzą się też na Dzień Matki.
Ja też tak uważam, że sprawdzą się na ten piękny dzień. Kobiety ogólnie lubią kwiaty i myślę, że mamy też będą zachwycone takim prezentem. Wybór kwiatów jest dosyć spory w maju, bo mamy taki piękny miesiąc, kiedy kwiatów jest bardzo dużo. Powodzeniem w tej chwili cieszą się konwalie. I konwalia jest chyba takim kwiatem najbardziej związanym z Dniem Mamy. Aczkolwiek różne kwiaty lubią mamy. Są to róże, mogą być eustomy, goździki, lilie, alstroemerie. Wszystkie kwiaty tak naprawdę cieszą się powodzeniem w tym dniu.
Na prezent sprawdzą się również kwiaty w doniczce.
Oczywiście, że tak. Mamy z reguły są praktyczne. Mamy lubią, jak kwiaty stoją długo. I na pewno też będą zachwycone właśnie kwiatami w doniczkach. Będziemy mieli róże doniczkowe, bardzo ładne, cyklameny, kampanule, tak zwany dzwonek. I teraz takim ostatnim hitem, taką nowością na rynku florystycznym to są takie roślinki, z reguły są to sukulenty, ale nie tylko, posadzone właśnie w szkle. Daje to gwarancję dłuższego utrzymywania wody w tym naczynku, dlatego że one nie mają odpływu. Poza tym myślę, że też szkło dodaje dużej elegancji roślinom i klienci ostatnio bardzo sobie to chwalą i kupują.